Ja pierdolę, kurwa 6 lat kiblowania w tej samej klasie zerowki dały mi po głowie, jakby mnie matka drzwiami nie przytrzasnęła, to bym może widział na te lewe oko, a to ni choja. Pierwsze pytanie, jaka jest najdłuższa rzeka na świecie? Przecież to jest proste jak choj diplodoka, przecież to Pentagon. Kurwa trzeba by coś zrobić w chałupie, bo mam bajzel kurwa jak Stasiek z dołu w łóżko. Kurwa wszystko można tam znaleźć, a raz nie wiem czemu po wieczorze kawalerskim pedałów sam się tam znalazłem. Kurwa trzeba nagrzać te jebane żelazko, które dostałem za wyjście za mąż z Mietkiem. Był on wtedy bezdomnym warchlakiem, który jebał czosnkiem dziś na 2 kilosy, ale tak naprawdę kupiłem je na chińskim targu za jednego zeta. Teraz drugie pytanie, jak ma na imię Zenon z serialu? D. Jak debil. Kurwa jeszcze prostsze, ma on tak samo na imię jak Bros z mody na sukces. Ja pierdolę taką krzyżowkę to ja będę z miecha, a nie więcej robił. Raz jak tako znalazłem w gazecie, Teletubbies, to ja dwa miechy robiłem, chociaż na odwrocie były odpowiedzi. Co za zjebane książki, nienawidzę ich, miałem je w przedszkolu, w tym okresie moja mama tam pracowała i obciągała dzieciom za kanapki. A raz się pomyliła, bo Staś miał gówno na mordzie i dała mu kanapkę zamiast mnie. Następne pytanie, ile nog ma stonoga? Kurwa toć to proste i sztywne jak skarpety mojej babki. Dokładna liczba to 99,99. Next, ile to będzie 1 plus 1? Kurwa na to za choja nie odpowiem, nawet jakbym miał się zesrać. Kurwa mam przy wielkości penisa jakiegoś diplodaka. Ciekawe czy ten łysy choj w czerwonym obranko geja też rozwiązuje tę zjebaną krzyżowkę. Teletubbies, chyba będę ją ze dwa miechy robił. Ja pierdolę, kurwa, muszę se zaznaczyć drogę do tego jebanego lumpekso, bo za choja drogi raz nie trafię, a ci mili łysi panowie z pałami chyba już mnie nie będą chcieli gonić. Moi kurwa jest.